Cześć, z tej strony Jasny, witam po krótkiej wakacyjnej przerwie na kanale Gameralnie. W zeszłym tygodniu zakomunikowałem jedynie zapowiedź premiery gry Indiana Jones na PlayStation. Zakładałem też, że w trakcie Gamescomu dowiemy się nieco więcej na temat planów Xboxa i nie zawiedliśmy się, ponieważ po drodze z ust Phila Spencera, czyli szefa Microsoft Gaming, padło kilka ciekawych słów. Jeśli materiał przypadnie Wam do gustu, będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry i subskrypcję kanału. Dziękuję. Czy dowiedzieliśmy się czegoś nowego albo czegoś, czego nie mogliśmy się spodziewać po Xboxie? Raczej nie. Sądząc po reakcjach w sieciach społecznościowych, zapowiedź premiery Indiego, czyli produkcji spod skrzydeł Xboxa na PlayStation, choć wzbudziła pewne zamieszanie, to została przyjęta ze względnym spokojem. Fani Xboxa chyba pogodzili się z faktem, że konsola zielonych nie będzie już centralnym punktem strategii wzrostu firmy, a jedynie jednym z jej elementów. Często jednak przewijało się pytanie, czy Phil Spencer w swojej wypowiedzi z początku 2024 roku nie skłamał przypadkiem. Przypomnę, że komentował plotki dotyczące rzekomej publikacji gier Starfield i Indiana Jones na PlayStation. Przyznano wtedy, że planują na wiosnę publikację 4 gier, ale wśród nich nie będzie Starfielda i Indiana Jonesa. Puszczę ten fragment już chyba po raz setny na tym kanale, ale słuchajcie.
Can we say if either of those titles are Starfield or Indiana Jones?
They are not Starfield or Indiana Jones.
Technicznie nie skłamał, bo faktycznie Indiana Jones nie był wśród tych tytułów, ale nie był również szczery, bo nie wierzę, żeby niecały rok przed wydaniem gry nie wiedział, na jakich platformach będzie ona publikowana. I to jest negatywny przykład komunikacji ze strony Xboxa, który rzutuje na postrzeganie marki. Starają się tworzyć wizerunek firmy będącej blisko graczy, dosłownie bratają się ze swoimi fanami, ale transparentność ich działań pozostawia wiele do życzenia. Czasami można odnieść wrażenie, że Xbox co innego myśli, co innego mówi, a jeszcze co innego robi. PlayStation natomiast jest dużo bardziej wstrzemięźliwe w komunikacji. Planują swoje, robią swoje i nawet gdy podejmują działania podobne do tych, z którymi mamy do czynienia w przypadku Xboxa, to są akceptowane z dużo większym spokojem. Mowa tu rzecz jasna o wychodzeniu z grami poza swoją platformę na PC czy Nintendo Switch. Co jednak możemy wyłuskać z wypowiedzi Phila na temat publikacji gier Xboxa na PlayStation? Link do jego wypowiedzi znajdziecie w opisie filmu i powinien prowadzić do omawianego fragmentu. Podsumowując, Microsoft Gaming szuka sposobów na wzmocnienie pozycji swoich gier. Na to Phil zwraca uwagę w pierwszej kolejności, a następnie dopiero mówi o rozrastaniu się platformy. Wygląda na to, że mówiąc Xbox myśli o konsolach, PC I chmurze. Konsole są zatem tylko częścią całej układanki, a nie punktem centralnym, jak wcześniej wspominałem. I takiego podejścia najwyraźniej należy się spodziewać po drużynie zielonych. Podkreśla, że ludzie w branży szukają sposobów na wzrost i należy oczekiwać więcej zmian w sposobie powstawania gier i ich dystrybucji. Jego zdaniem podejście to będzie inne od tego, które znaliśmy dotychczas. Gdzie w takim razie Xbox ma przeprowadzać ekspansję, skoro od lat, oprócz na konsolach, ich gry pojawiały się również na PC? Jedynie na konkurencyjnych platformach. Czy wiedzą, co robią? Możliwe, że nie do końca, ponieważ podążają ścieżką, którą dotychczas nikt nie podążał w branży gier. Zwłaszcza w kwestii oferowania abonamentu Game Pass. Jest to trochę takie poruszanie się po omacku i albo trafią na żyłę złota, albo nabiją sobie guza. Generalnie nie padło nic nowego, o czym dotychczas nie rozmawialiśmy na tym kanale, ale przynajmniej mamy już pewność, że dużo więcej nowych gier od Xboxa trafi w pewnym momencie na PlayStation, a może i Switcha w starej lub nowej odsłonie. Oczywiście, jak już nieraz mówiłem, nie należy oczekiwać, że po przejęciu przez Microsoft Activision czy wcześniej Bethesdy z automatu wszystkie gry wypuszczane przez ich studia zostaną ekskluzywnymi dla platformy Xbox. Po pierwsze, to za dużo studiów, żeby zamykać się na inne konsole. Po drugie, wycofanie z innych platform takich tytułów jak Call of Duty byłoby zupełnie niezrozumiałą decyzją biznesową. A jak wspomniał w zeszłotygodniowej wypowiedzi Phil Spencer, my tu prowadzimy biznes. Microsoft zainwestował w nas pieniądze i teraz trzeba zaprezentować wyniki. Parafrazuję tutaj oczywiście. No dobra, ale co to oznacza dla konsol, skoro nie będą w centrum uwagi? Dalej będą produkowane. To, że sprzedaż Xboxów spadła, nie oznacza, że nie sprzedają się wcale. Zdaniem Phila użytkowników konsol stale przybywa. Niektórych może niepokoić fakt braku planów na międzygeneracyjny upgrade w stylu PlayStation 5 Pro. Zapowiedziano co prawda sprzedaż odświeżonej gamy Xboxów, ale spośród trzech teoretycznie nowych modeli w Polsce do sprzedaży trafi na razie tylko biały Series S z 1 terabajtem pamięci na pokładzie. Porównując polską i amerykańską stronę Xboxa, nie pojawi się na razie u nas sławetna biała konsola serii X bez napędu, a o 2-terabajtowym Xie Galaxy Black nie wspomnę. Tom Warren z The Verge nie tak dawno donosił, że Xbox przeznaczy mniej pieniędzy na promocję konsol w Europie. Pojawiły się też głosy, że może się to odbić na ich dostępności na naszym kontynencie. Czyżby czarny scenariusz miał się spełnić? Jeśli jednak Xbox chce nadal inwestować w Game Pass, to potrzebuje platformy, na której może go zaoferować. Czyżby pecety miałyby się stać naturalnym środowiskiem dla Game Passa? Być może, bo jak wspominałem w innym filmie o podwyżkach cen, próg dedykowany PC wypada nieco atrakcyjniej niż nadchodzący tzw. standard, który będzie teoretycznie zastępował dotychczasowy abonament przeznaczony wyłącznie dla konsol. Nie należałoby się też temu dziwić, ponieważ grono komputerowców jest całkiem spore i jest o kogo zabiegać.
Wyłączne granie w chmurze raczej prędko nam nie grozi, ale zdaniem Sary Bond i Phila odsetek graczy w tym segmencie rośnie dość dynamicznie. Podobno zieloni najwięcej użytkowników Game Passa mają na konsolach, ale tylko własnych, rzecz jasna. Usługa, przynajmniej w przewidywalnej przyszłości, na pewno nie trafi na konsole Sony czy Nintendo, bo dla tychże nie byłoby to opłacalne. Co do planów na następną generację Xboxa wiemy tyle, że na pewno nadejdzie. Z dużym prawdopodobieństwem oprócz mocarnej stacjonarnej konsoli pojawi się nieco słabsza przenośna, czyli będzie to analogiczna sytuacja jak obecnie z serią X i S. Niemniej, jak podkreślał niejednokrotnie Jez Corden z Windows Central, powinniśmy się spodziewać po drodze również handhelda bardziej w stylu Steam Decka, który będzie uruchamiał gry dedykowane dla komputerów PC. W mediach społecznościowych wraca zatem jak bumerang temat przyszłego Xboxa, będącego w zasadzie PC-tem, ale z bardziej przyjaznym, konsolowym w swoim charakterze systemem operacyjnym. Może to będzie jedna ze zmian, o których mówił Phil Spencer. Sarah Bond na razie milczy i zapowiada tylko nowe okładki na konsolę, które będą dostępne w okresie świątecznym. Podsumowując, wygląda na to, że możemy się spodziewać większej ilości nowych gier Xboxa trafiających prędzej czy później na PlayStation lub konsolę Nintendo. Nie wiadomo, czy trend ten dotknie flagowe tytuły takie jak Halo czy Gears of War. Microsoft stworzył więc sytuację, w której może bardziej będzie opłacało się posiadanie konsoli PlayStation i odrobinę cierpliwości w oczekiwaniu, aż gry Xboxa na nią trafią. Nie każdego z pewnością skusi Game Pass, zwłaszcza przy tak słabym marketingu. Usługa, choć bardzo atrakcyjna, moim zdaniem wciąż nie skupia na sobie wystarczającej uwagi. Inną sprawą jest to, że właściciele konsol Xbox w takim układzie staną się beta testerami gier, oczywiście z korzyścią dla właścicieli PlayStation, którzy po kilku miesiącach otrzymują sprawnie działający port, na przykład Indiana Jonesa. Musimy też definitywnie przestać postrzegać platformę Xboxa wyłącznie przez pryzmat konsoli, a zacząć w niej widzieć biznes oferujący oprogramowanie. Biznes, na którym przecież Microsoft zbudował swoją potęgę. Jak to wpłynie na branżę? Zobaczymy. Na szczęście nowych gier, jak i różnorodnego sprzętu do ich uruchomienia przynajmniej w najbliższej przyszłości nam nie zabraknie. Tak czy siak rynek konsolowy czekają zmiany. Ciekaw jestem, co przyniesie przyszłość. To tyle na dzisiaj, rozgadałem się trochę. Będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry lub subskrypcję kanału. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.